Witam, witam z tej strony GamingPainting.
Siema, siema, z tej strony Arlo Przystupa na kanale Wiktora.
<laughs> Tak, właśnie mam na imię Wiktor, co nie? Taka ciekawostka ode mnie. Co się dzieje?
Chodź.
Halo, co się dzieje? Nie mogę się ruszać. O.
Już?
Co?
Chodź.
Co się dzieje?
Chodź.
No dobra, już jest git.
No nie, gdzie ty? Tutaj.
Ogarnąłem. What the fuck?
No dawaj. O.
Aha.
I gramy.
Gramy, nie sramy.
Mam trochę utrudnienie, bo nie mam przycisków D.
No.
Nie powiem przez kogo. Nie jedz tego, bo powiem dla widzów.
Ej! Nie pytajcie, czemu ja jem to.
Wszyscy widzowie. Wszyscy widzowie.
<laughs> Tymczasem widzowie, czemu ja jem folię?
Dobra, gramy.
Dobra, gramy.
Dobra, to ja biorę dla para.
W ogóle widziałem, że moje shortsy bardzo się przyjmują.
Tu, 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 tu.
Moje shortsy. Włącz dźwięk. Escape. Escape. Czekajcie. Bo muszę coś ogarnąć.
Ha. Tu, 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 tu. Winda! To jest, ja chcę wrócić! Au, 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 au.
Jak coś dla niego ta gra to jest koszmar, ale okej. Ta gra mu zniszczyła życie. Co ty odwala?
Kurde, nie działa. Czekaj na mnie.
Dobra, idziemy.
Dobra, tak. Nasz cel w tym odcinku to nie dość, że musimy przejść piętro pierwsze, to nasz cel to zdobyć krucyfiksa, więc Wiktor, ja muszę zbierać hajs. 500 hajsu, bo tyle około kosztuje.
No.
O, tabletki!
Dobra, chodź. Tylko nie dednij na siku.
Nie wiem. <laughs> Sik najgorszy.
Dla niego. Dla mnie to easy.
O, hajs.
Dla mnie to easy, a dla niego to za ciężkie, co nie?
Ostatnio nam się udało, a tobie się nie udało.
Co? A no ta.
No i powiem.
Raz tak było, raz tak było.
O!
Bo ty masz kompas z drugiej strony, masz tu hajs.
Nasz najważniejszy cel to przejść tu, a drugi najważniejszy...
Plus krucyfiks, bo ty chcesz użyć, co nie?
Tak, bo ja chcę użyć na krucyfiksa, żeby...
Na figurę.
Nie, ja... Ale też byśmy mogli. Ale o to chodzi, że jak już mamy przechodzić piętro pierwsze, to żebyśmy już przeszli, żebyśmy też...
A wiesz, że możesz odłożyć tego krucyfiksa na później? Bo jest taki portal.
Wiem, ale ja chcę wejść do ten krucyfiksa na drugie piętro.
No to możesz właśnie.
I wtedy, kiedy już będziemy tam, to chcę użyć na tym, bo jak teraz jest figura na pierwszym piętrze najtrudniejsza, no to na drugim piętrze, czy w piwnicy, jest tam też jedno takie. Co jest? A czekaj, nie w tą stronę.
I teraz musi biegać, tu masz hajs. Jak coś, on bardzo lubi pieniądze, on nie lubi matematyki, ale jak matematyka z pieniędzmi, to od razu
No i tam teraz jest taki... Tymczasem moja matematyka. Kiedy pani się mnie pyta, ile to 2 plus 2? Ja nie wiem. A jak masz dwie stówy, a jak masz dwie stówy i zabieram ci stówę, to ile masz?
10, tu.
Oczywiście, że 100 zł. Co pani myśli, że ja głupi jestem?
<laughs> Ja też tak miałem kiedyś. Ja ogólnie to jestem jakoś nawet spoko z matmy. Nie wiem jakim cudem. Choć i takiej nie lubię. Hajs. Bo on nigdy nie miał tego osiągnięcia z Co?
Oj, plasterek jest. Chcesz? Plasterek?
Nie, niepotrzebne mi.
O nie, czekaj, ja mam latarę.
Czekaj, nie musisz, bo ja wiem.
Psytek! Jak ja uwielbiam.
Chowaj się.
Nie widziałam.
Dobra, mam rasza. Tu masz hajs kolejny.
Gdzie?
Tu. Ile masz już? O, panie. 500 na krucyfiksa.
No, już mam 400.
Tylko nie zawsze jest.
No właśnie. A jak nie, to weźmiemy kościany klucz. Na pewno on będzie. Albo krucyfiks, albo kościany klucz. Na pewno on weźmie.
Kościany klucz też są pokoje tysięczne.
Wiem, ale też możemy pójść wtedy do roślinki.
Do szpitala.
No, do roślinki. Ej, bo mi się zaraz latara skończy.
Ty nie używaj już jej, bo się przyda może na później.
No, zaraz.
Ja i tak mam jasno.
Ej, pyta słyszałam.
To tutaj. I tak tutaj wszystko widzę.
O, tu mogą być baterie.
Baterie. To ja też poszukam klucza, teraz to muszę zebrać.
O, mam klucz.
O, no to...
Ale mi potrzebne tu baterie, więc poszukajmy baterii.
A tam jest hajs jeszcze.
Dobra, jeszcze 50 i mam.
Dobra, to po drodze już tam baterię to.
No właśnie, jak...
Tu masz hajs!
Dobra, mam równo 500.
To musisz przechować wiesz gdzie? W tym portalu.
Co?
Krucyfiksa.
Nie, ale on wtedy przychodzi.
I on wtedy przechodzi na piętro drugie.
Tak, ale nie tylko. Jak wtedy, jak zabiorę go ze sobą, to i też wtedy ten, jak to? To jak przechodzimy na przykład z tą latarką albo z krucyfiksem, to on przechodzi na te drugie piętro.
No, przechodzi.
On się nie usuwa.
Wiem właśnie.
Czyli nie mógł do tego portalu. Dobra, dawaj.
Ty masz hajs trochę.
Nie, weź sobie. Dawaj, lecimy.
Czekaj, poczekaj na mnie. Dobra, już. Widzę, idź prosto i w lewo.
Ja idę za tobą.
Patrz się w dół. Najgorsze, nie możesz zebrać. Nie, możesz. Ja bym miał zapalkę.
Mogę ci zostawić.
Ale szukaj świecy.
Wiem.
Wiesz czemu?
Wiem, wiem. Bo na końcu będzie później ciężko.
No, bez tego to trzeba na dźwięk, a wiesz jaki ja mam słuch.
Ej, światło! Ale oczy są chyba. Ała. Nie, chyba nie leci.
Nie leci.
Nie leci, dobra. Chociaż?
Dobra, lecimy dalej.
Nie, dobra, nie leci.
Teraz, tu się chowam. Czekaj. Bo on lubi tak się bawić. Już! Albo ja wiem, co będzie.
Słyszałem psyta!
Masz wytrychy.
Wytrychę.
Dobra, chodź dalej. Ja wiem. Posłuchaj mnie teraz. Chodź tu.
Czekaj.
Będzie nowy potwór.
Wiesz jaki?
No ja? Nie.
Że idziesz do przodu, jak on będzie przed tobą, to musisz iść tyłem, co nie?
No, ja już to widzieliśmy. My widzieliśmy.
A no tak. No dobra, to wiesz, o co chodzi. Dobra, to klucz.
Aha! Ja chyba rozumiem, dlaczego nie poleciał. A mogło się migać. Wiesz czemu?
No.
Chyba nie mógł lecieć dlatego, bo tu są zamknięte drzwi. A jeśli nie, to nie wiem. Gdzie jesteś?
Dobra, nie leci.
O, weź tu.
Dobra, masz, chodź.
O.
Teraz musi być. Już! Dobra, mamy to, widzowie. Drugi raz został ominięty, że tak powiem. Sobie też zbiorę trochę hajsy, żebym miał, co nie?
Jezu, ja już myślałem, że oczy są.
Nie no, oczy, mamy oczy.
Gdzie ty jesteś?
Ja to wszystko widzę. Spokojnie, patrz, patrz.
Ale ty masz jasno, ja tak nie mam. Gdzie są jakieś baterie? Dobra, mam.
Czekaj. Dobra, walić tę baterię. Po prostu idziemy.
Dobra, ja coś też nie wiem. O!
On lubi się bawić. Ja idę do kibla.
Chyba nie lepiej.
Jak coś, widzowie, jestem na chwilę w toalecie. 30. 32, 31. Dobra.
Czekajcie. Dobra. Już wróciłem. Wróciłem, masz baterię.
Wiem. O nie, o czym?
Chodź do
Nienawidzę was.
Tu się nic nie ma prawa stać na razie. Co nie? Przed oczami. Mam wajchę. Czekaj chwilkę, poczekaj na mnie. 32, 33 teraz. Czekaj, tu coś jest. Co to? Nowe pokoje. Dobra, układanka.
Układanka?
No. Kiedyś tu mnie raz złapał, bo miał być w pokoju wcześniej, ale ja poszłem pokój za daleko, co nie? O, teraz mam normalną ciemność. To już. O, ale mi zabrało. Nie słyszałem. Czekajcie.
Czekaj. O.
Idź, bo ja mam połowę HP.
Okej.
Patrz. Może być ciężko. Jak to śmiesznie wygląda. Co nie? Racja.
Przodem.
Bo ja się blokuję.
Przód. Dobra.
Prawie. Prawie by mnie złapał. Nic mnie nie hitnęło. Mam plaster. Uleczę się.
Znów? Czy widziałeś?
Co?
Widziałeś?
Plaster. Uleczyłem się.
Ale czy widziałeś to? Bo słyszałam.
Czy to widziałem, no.
To zaraz!
No. Jak to szybko nam idzie.
46 teraz.
45.
Nie, 40, ale że będzie.
No nie, bo teraz sam powiedziałem, że to już zaraz. I 42 było.
Ale teraz będzie 46.
Nie, 45 teraz powinno być.
Ja chcesz.
Tu jest 46.
Ja bym to.
No tu jest co? 45.
Otwierasz? Mam mało HP.
Nieważne. Ja nic nie mówiłem. Ej, mogę ci jakoś to wyrzucić? O, mogę. Ej, to masz jeszcze jedno ten.
No
Wiesz co masz? Jeszcze masz. Ej, Wiktor, masz. Bo on wie. Czekaj, dwa ci dałem.
No dwa.
A chciałem jedno.
Dobra, ale się przyda, co nie? Oczywiście Duke musiał to zrobić, co nie?
Co?
Toż ja mówiłem, że to będzie 46.
No ja myślę, ale...
Geniuszu. Zła. Wszelkiego.
Ale tam tu nawet nie warczało. O, widzę klucz. No dobra, jesteśmy.
Toż mówiłem, że 46.
Ale tamte też nie warczały.
A zaraz będzie figura.
A figura i tak czy tak, ile ten, to jest ten. Czy zaraz krucyfiks.
Idziemy przed siebie.
Halo? Poczta? Czy porta, o! Leci.
49. What the fuck?
Czyta?
Mam.
Biorę zegarek, bo zegarek jest potrzebny.
Zegar będzie twoją podróżą.
Okej?
Na kucanie!
Wiem.
Halo? Jest Maciek w domu? Bo chciałem się zapytać, to byś dała go do telefonu?
Dobra. Widzowie, figura się wkurzyła.
Bo przez przypadek ustałem. Przez przypadek ustałem.
Jak coś, nie żyjesz.
Bo odsunąłem się do rogu.
Żyjesz?
Odsunąłem się do rogu.
Weź mnie nie strasz.
Mam siódemkę.
Siódemkę, dobra. To idź tam po karteczkę.
Dobra.
Figura wkurzona.
Ona dokładnie powtórzona.
Ona zawsze jest wkurzona, co nie?
Tak. Ja tyle mix klików tutaj robię, a takie szczęście mam.
No.
Ta gra mnie nie lubi.
Lubi cię, bo byś inaczej dednął już, co nie? Wcześniej.
Nie, to moje szczęście. Po prostu ja mam mega...
Twoje szczęście chroni złotej gry, tak?
Ty... No zbieraj książki jakieś.
No właśnie.
Dobra, mam pomysł, co zrobić.
Mam.
Jak coś, to ustawiam budzik.
Dobra, ja jak coś
Zaraz dzwonek zadzwoni.
Ja cały czas kucam.
Budzik zadzwonił.
Tylko że nie możesz dzwonić budzikiem.
Czemu?
Bo figura cię słyszy.
No ale ja zadzwoniłem budzikiem.
Ja.
Wkurzyła się.
Chodź.
Poszła na górę. Nie, zablokowała się. Nie, dobra, odblokowała się. Co ty tu robisz jeszcze?
Niestety. Czekam, aż książki się podświetlą. Wtedy będzie łatwiej.
Ale pizda z ciebie.
Dobra, nieważne.
Ej, tu jest tu przejście? Nie.
Tam jest przejście.
Teraz po drugiej stronie, no. Trzeba uważać. Uważaj, zeszła. Gdzie idzie?
Czekaj. Się czekam.
Dobra, znalazłeś. Na górę weszłeś?
No, jestem na górze. Czekaj, zobaczę, czy da się już odczytać, bo...
Jeden.
Czekaj. Czyli tak.
Figura przeszła milimetr ode mnie.
0, 0, 7, 8, 4.
Jeszcze jedna. Jeszcze jeden. I czekaj na mnie, dobra?
No, jeszcze jedno potrzebne.
Ale poczekaj na mnie, nie idź od razu.
Dosłownie.
A wiesz czemu?
Nie.
Bo inaczej ja dednę.
Ej, a ona słyszy, jak ten? Zbiera się hajs? Okej.
Figura przechodzi milimetr ode mnie.
Tak, ale mamy... Brakuje nam jednego. Brakuje nam jednego. A kod brzmi tak. 0. O, dobra, mam. Mamy kod.
Ale nie, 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 nie pisuj.
Ale to ty będziesz wpisywać. Dawaj na górę. Ja ci będę dyktować. No, dawaj, dawaj, dawaj. Figura do ciebie idzie. Szybko. Figura do ciebie idzie. Dawaj. Żyjesz? Chodź do rogu. Dobra. Dobra, niech ona zejdzie. Czekaj jeszcze.
Zaszła.
Dobra.
Dyktuj.
Czyli tak.
Karteczka!
Co ono, karteczka? O Jezu, dyktuję ci!
Dobra.
Wpisuj, tak? 0,
No.
7,
No.
8,
No.
4
No.
i czekaj, czekaj, czekaj. 9, 9. Jest. O. Dobra.
Mamy to.
Elo! Siema! Siema, Bob!
Jest krucyfiks!
Cześć, gadam z Bobem. Nie ma. Nic nie ma do gadania. Mam krucyfiks! Duncan! Co by jeszcze tu kupić? No coś mi Nie możesz dać hajsu.
Dobra. Cześć. Cześć.
Ej, mi tak mało brakuje.
Nagrywamy odcinek z Doorsów.
Dobra, biorę wytrychy, a resztę daję dla ciebie, bo...
No.
Znaczy...
Można pograć na twoim telefonie?
Próbujemy przejść piętro
A co? Twojego nie ma?
No nie.
No w sumie racja. Bo... Jej!
Tu jest.
Zadowolony!
Jeszcze mu dopłacisz?
Tak. No nic innego mi nie stać.
No.
Nara!
Ja też mu dopłacę.
To mogę?
No.
A jakie mam?
Dobra, mam...
O! A co, moja tanta była niedobra?
Nie no, to nie, po prostu teraz ogarnę ten pasek.
Dobra, chodź, idziemy dalej. Musimy się z nim...
Nie wiedziałem, jak to działa.
On też będzie na piętrze drugim, spokojnie.
Wiesz, a poza tym, wiesz, ile to tak w sumie kosztowało?
Nie.
Złotówkę.
Jak złotówka?
No bo Natalia kupywała walizkę, bo ona niedługo leci za granicę.
Co?
No.
No i okazało się, że to jest w takiej promocji.
Więc niestety Duke mnie zabił, nie udało się mi przejść, ale mam nadzieję, że się uda przejść mojemu koledze.
A ty masz...
Co jest? Ej, yo! Zaczynam się bać.
Czemu?
Nas bananów.
Ło.
Pajek se powbija.
Co?
Czekaj, czy on gra teraz Coltem?
A ile ma?
No, jedna runda mu brakuje, jeśli ma pasę. Tak, gra Coltem. Ej! Ty, mapa jak na duo.
Na solo. Dobra, więc siema, siemaneczko, pa!